Kolejna metoda na załatanie dziury to łata w formie aplikacji. Co potrzebujemy? Nożyczki, nici, igłę i najważniejsze, potrzebujemy kawałek materiału, żeby zrobić z niego łatę. Może się również przydać kawałek flizeliny z klejem. Chodzi o to, żeby łata była lekko usztywniona i przez to trwalsza. Do tego celu konieczne jest żelazko, bo pod wpływem gorąca klej się roztapia i przykleja się flizelina do materiału. Przykleiłam naszą flizelinę do materiału i ważne jest teraz, bo jest to łata w kształcie okrągłym, by ponacinać sobie co jakiś czas brzegi naszej łaty. Będę wywijać za chwileczkę brzeg tego materiału. Te nacięcia sprawdzą się i dzięki tym nacięciom materiał będzie się ładnie układał. Ważne jest, by pozaginać materiał i żelazkiem przyprasować brzegi. I rozpoczynam przyszywanie łaty. Bardzo delikatnie zaciągam kilka nitek mojej łaty. Przymierzam, w którym miejscu ma być łata przyszyta i zaczynam ją lekko przyszywać do brzegu. Łapię łatę na brzegu i przechodząc do przodu lekko zaciągam materiał, w którym mamy dziurę. Podkładam sobie cały czas materiał i przyszywam. Sprawdzam, czy łata jest w dobrym miejscu. I cały czas przechodzę do przodu. Kilka nitek od spodni i kilka nitek od łaty. I tak naprzemiennie. Raz spodnie łapię, raz łapię moją łatę. Na razie zachowuję dosyć sporo odległości, ponieważ jak przyszyję łatę, jakby ją tak po prostu ustabilizuję na tkaninie moich spodni, to będę tą samą czynność wykonywać jeszcze raz, bardzo dokładnie, tak, żeby mieć pewność, że łata w praniu się nie odpruje. I już kończę tutaj jedno okrążenie i zaraz powtórzę całe okrążenie raz jeszcze, tak żeby mieć pewność, że łata w praniu się będzie dobrze trzymać. Oczywiście łaty mogą mieć różne kształty, to od nas zależy, czy to będzie kółko, jajko, kwadrat czy prostokąt, a może kształt liścia albo kształt trójkąta. I za chwileczkę łata będzie gotowa.
Myślę, że już tu powoli dochodzę do miejsca, w którym zaczynałam drugie okrążenie. Myślę, że dwukrotnie to jest taka ilość, że spokojnie wystarczy i zapewni nam trwałość łaty. Tak więc przechodzę na lewą stronę. Zobaczmy, jak to wygląda na lewej stronie. I ja po prostu tutaj kilkakrotnie na okrętkę przyszywam końcówkę nitki. I nasza łata wykonana aplikacją jest już skończona.